Zaczynamy prezentację. Na pierwszy rzut oka, dosłownie w ciągu kilku chwil po przekroczeniu progu, ukazuje nam się, tak jak widzicie, aneks kuchenny oraz salon. Z salonu oczywiście mamy wyjście na balkon ze wspaniałym widokiem, który za momencik Wam pokażę. A na wprost mamy tutaj szafę pod wymiar w zabudowie, po lewej stronie sypialnię, po prawej stronie łazienkę. Zaczynamy. Zacznijmy od sypialni. W sypialni to, co jest najważniejsze, no to mamy spełnione, zachowane oczywiście instalację grzewczą. Duże okna na całą szerokość pomieszczenia dostarczają nam naprawdę bardzo dużo dziennego światła. Ten oto budynek znacie, tak więc nie trzeba go specjalnie reklamować. Jeżeli chodzi o standard pomieszczenia, no to na podłodze mamy panele w bardzo dobrej kondycji technicznej, kaloryfer, na ścianach mamy gładzie. Jeżeli chodzi o stolarkę, nie trzeba jej reklamować, wykonana jest już we współczesnym standardzie. Ościeżnica nawet ma opaskę, współczesne okucia. Będąc w tym miejscu, nie sztuka nie wspomnieć o szafie. Szafa pod wymiar, naprawdę dużo przestrzeni do dowolnej aranżacji i wypełnienia. Wychodząc z sypialni, rzut oka na kuchnię, przedpokój i oczywiście salon. Ale będąc w tym miejscu, pokażę Wam łazienkę. Jeżeli chodzi o standard łazienki, dosłownie tak jak widzicie, kabina prysznicowa, toaleta w zabudowie, stelaż podtynkowy. Oczywiście mamy wentylację, ale będąc w tym miejscu pokażę Wam jeszcze ciekawe tutaj argumenty, że mamy odrestaurowane i co najważniejsze wymienione piony, co możecie zobaczyć. Pion PVC, rury, jeżeli chodzi o instalację, również są powymieniane, tak więc nie będziemy mieć tutaj niespodzianek. Chodźmy dalej. Wychodząc z toalety, jesteśmy w tej chwili znów w miejscu, które przed chwileczką oglądaliście. Drzwi wejściowe, przed chwileczką tędy weszliśmy do nieruchomości. Ale zacznijmy może od tego, nazwijmy to, przedpokoju. Wieszaczek, kawałek lustra, wentylacja, którą tutaj widzimy. Jeśli mowa o meblach, no to widzicie dostosowane typowo pod wymiar tej przestrzeni, dopasowane do rozmiaru. Co prawda pojawia nam się tutaj pralka, ale pralka w tym przypadku jest to Tak sprytnie umieszczone urządzenie, że w żaden sposób nie koliduje z naszą codziennością. Jeżeli chodzi o lodówkę, ten sprzęt jest praktycznie nowy, co można zobaczyć na tym materiale. Jeżeli chodzi o pozostałe sprzęty, oczywiście pralka jak nowa, czyściutka, czeka na nowego właściciela. Wentylacja, która jest oczywiście przygotowana do odprowadzania urobku w ciąg wentylacyjny. Chodźmy dalej. Salon, standard podobny do sypialni. Na podłodze mamy panel, na ścianach gładź. Co prawda ta ściana, jeżeli chodzi o jej standard, no można by powiedzieć, że do odświeżenia, odmalowania, ale to już są detale. Jeżeli chodzi o instalację grzewczą, widzimy tutaj grzejnik aluminiowy z głowicą termostatyczną i ciekawostka, bo widzimy tutaj wymienione już przewody doprowadzające ciepło do tego kaloryfera i to z tego co widzę jest przewód, jeśli się nie mylę, miedziany. Stolarka okienna stosunkowo świeża, nie wymaga wymiany. Okno PVC, pakiet dwuszybowy, co możecie zobaczyć. Okna otwierają się bardzo szeroko, dzięki czemu mamy naprawdę ogromną przestrzeń nagle przed nami. Widok rekompensuje w tym przypadku ostatnią kondygnację. Tak więc możecie zobaczyć, że jest tutaj niesamowicie. Rondo przy ulicy Zaporowskiej, ulica Zielińskiego, ulica Powstańców Śląskich. Tak więc rejon naprawdę doskonały, zarówno do inwestycji, jak i do zamieszkania. Wróćmy do naszej przestrzeni. Jeszcze raz Wam pokażę, co nas tutaj najbardziej... O, dobre miejsce. Instalacja elektryczna również jest tutaj wymieniona gruntownie. Zaczęło się wszystko oczywiście od przyłącza rozdzielni, kończywszy na włącznikach, gniazdkach. Tych gniazdek w tych pomieszczeniach jest bardzo dużo, więc nikt tutaj nie oszczędzał na projekcie, jak i na wykonawstwie. Tak więc jak macie jakieś pytania, chcielibyście dowiedzieć się czegoś więcej, zapraszam do osobistego przyjechania na ulicę Gajowicką, oglądania, zadawania pytań, składania oferty. Tymczasem pozdrawiam i do zobaczenia. Cześć!